24 pytania. Rozmowa poranka.
W naszym studiu senator Marek Borowski. Dzień dobry, panie senatorze, Koalicja Obywatelska oczywiście.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzisiaj premier Donald Tusk wraz z zespołem, jak rozumiem, zespołem pod przewodnictwem Rafała Brzoski ma przedstawić pierwszy pakiet deregulacyjny. To dobrze, że rząd zajmuje się tą kwestią deregulacji wraz z przedsiębiorcami, czy jednak ocenia pan to jako taki wizerunkowy pewien zabieg?
No to jest pytanie retoryczne. Czy dobrze, że rząd zajmuje się
Czasem od jakiegoś pytania trzeba zacząć rozmowę.
deregulacją? Tak, że zajmuje się deregulacją. A czy dobrze, że z przedsiębiorcami? <clears throat> No właśnie bardzo dobrze, dlatego że no, ja mam już pewne doświadczenie z różnymi pomysłami dotyczącymi działalności gospodarczej, dotyczącymi działalności przedsiębiorców, małych, dużych, średnich. Przez te 30 parę lat to już działo się bardzo wiele. I no niestety bardzo często było tak, że jeżeli pewne pomysły powstawały wyłącznie w pokojach ministerialnych, na dodatek jeszcze czasami z małą konsultacją i bardzo szybko wdrażane, to potem się okazywało, że to nie nadaje się do niczego, trzeba to poprawiać, zmieniać. Zatem konsultacja to jest rzecz konieczna, ale tutaj premier poszedł dalej, to znaczy zaproponował po prostu człowiekowi, który notabene sam się zgłosił, bo w wywiadzie, ja pamiętam,
Mhm. To w takim języku biznesu byśmy powiedzieli, premier outsourcował kwestię deregulacji.
<laughs> outsourcował, <clears throat> ale było tak, że pan Brzoska w wywiadzie gazetowym powiedział, że gospodarka jest przeregulowana i tak jest, tak jest.
I że to się da bardzo łatwo odregulować.
I że to bardzo łatwo można zrobić. No więc premier to chwycił i powiedział, proszę bardzo, to... A Brzoska to podjął i widzę, że to daje efekty, ponieważ Brzoska nie robił tego sam. On tam jednak zaprosił, tam bardzo dużo ludzi się zgłosiło.
Ja rozumiem, że Brzoska to głównie firmuje swoją twarzą i swoją jakby osobowością biznesową.
Jak najbardziej. Oczywiście tam było zgłoszonych cała masa różnych pomysłów, które są nierealne, ale z tych kilkuset, czy może nawet więcej pomysłów, które tam były zgłoszone, jak się dowiadujemy, kilkanaście zostało już wdrożonych, a w tej chwili premier ma chyba przedstawić ponad setkę takich, które
Tak, bo w sumie tutaj tylko dopowiem, jeśli pan senator pozwoli, 400 propozycji trafiło od przedsiębiorców do 1 czerwca do tego zespołu. Wśród nich ułatwienia podatkowe, redukcja biurokracji, cyfryzacja procesów administracyjnych.
do 1 czerwca to chyba nie
Do 1 czerwca mają złożyć w sumie 400 propozycji deregulacyjnych.
złożyć, <laughs> tak.
Tak, przepraszam, tu się pospieszyłem oczywiście.
Mhm.
Dzisiaj ten pierwszy pakiet z około 100 propozycji, tak.
Także, a zgłoszonych było znacznie więcej.
Więc jeżeli to będzie już po uzgodnieniu, już po wewnętrznej kontroli ponad setka, to bardzo dobrze. No zobaczymy oczywiście konkretne propozycje i na pewno będzie nad nimi dyskusja.
No dobrze, to ja teraz włożę kij w mrowisko, trochę łyżeczki dziegciu dołożę do tego miodu. Czy to nie jest tak, że Rafał Brzoska czasem jednak wykracza poza swoje kompetencje? Bo jak słyszę, że zespół Rafała Brzoski albo Rafał Brzoska przygotował czy proponuje cyfryzację służby zdrowia i możliwość odwoływania wizyt przez systemy informatyczne, to tak sobie myślę, to nie zadanie Rafała Brzoski, to zadanie Izabeli Leszczyny.
No i tu muszę się z panem zgodzić, tylko że no on to po prostu, przecież on tego nie wymyślił, tylko prawdopodobnie ludzie związani ze służbą zdrowia, no jak do tej pory widząc, że w tych sprawach posuwamy się zbyt wolno do przodu, przyszli do Brzoski.
Ale to co, to Rafał Brzoska musi dopingować Izabelę Leszczynę w tym wypadku?
Pana, każdy doping jest dobry.
Okej. Dobrze, to tutaj wątek deregulacyjny kończymy. Czekamy oczywiście, aż premier przedstawi.
Znaczy ja myślę, żeby sprawa była jasna, ja myślę, że jeśli chodzi o tę cyfryzację, to postulat jest oczywiście słuszny, natomiast no przecież pamiętajmy, że w tej chwili służba zdrowia, tak szeroko rozumiana, kontakty z pacjentem i tak dalej, są już w znacznym stopniu scyfryzowane.
No w prywatnej służbie zdrowia są kompletnie scyfryzowane.
Tak jest, no ale mamy przecież konto pacjent.gov.pl, prawda, i tam już bardzo wiele rzeczy jest, więc jeżeli to się nie posunęło dalej, to przypuszczam, że były jakieś problemy, no może techniczne, ale może techniczne, trudno powiedzieć.
No pewnie biurokratyczne, znając życie.
No w każdym razie sprawa jest na stole, leży, no i jeśli nawet były te problemy, to myślę, że będą w tej chwili usuwane.
Zaszkodziła Rafałowi Trzaskowskiemu debata w Końskich i nieobecność na tych tak zwanych debatach organizowanych przez Republikę?
Jeśli chodzi o Republikę, to nie sądzę, żeby mu zaszkodziła, dlatego że tam... Znaczy, to nie w tym rzecz. Ja powiem tak, bo tu cały czas się toczy ta dyskusja dotycząca tego, czy Republika to jest taka pełnoprawna stacja, która powinna brać we wszystkim udział, a wszyscy powinni do niej przychodzić.
Czy to jest taki sam partner jak TVN czy Polsat?
Tak jest. Otóż dam taki skromny przykład. Wczoraj wysłuchałem w TVN24 pełnej konferencji prasowej pana Karola Nawrockiego na bazarze. Pełna, wszystko, co powiedział, pytania, odpowiedzi i tak dalej. Często nieprzyjemne, również dla TVN24 i tak dalej, i tak dalej. Czy my mamy szansę wysłuchać pełnej konferencji prasowej Trzaskowskiego w Republice? Nie.
Ja panu odpowiem na to, bo zobaczyłem ostatnio, byłem świadkiem, kiedy Rafał Trzaskowski organizował konferencję prasową, tę taką z dziennikarzami w Pałacu Kultury, taką dwugodzinną, to w Polsce 24, w drugiej z prawicowych stacji, Odbywał się niesamowity pokaz, w którym transmitowano tylko pytania, a w trakcie odpowiedzi Rafała Trzaskowskiego oddawano głos do studia i prowadzący trzema dzwoneczkami zagłuszali wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego.
No
Więc nie wiem, jaki jest cel oczywiście tego.
więc panie redaktorze, no pan sam dopowiedział, że tak powiem. To jest po prostu stacja, która grupuje funkcjonariuszy partyjnych PiSu.
To jest jakiś biuletyn na pewno partyjny.
To jest biuletyn partyjny i w związku z tym naprawdę, oczywiście ci dziennikarze no, przychodzą na konferencję, zadają pytania i tak dalej.
Ale oni też tam realizują jakiś konkretny cel, nie dziennikarski chyba.
Natomiast nie można legitymizować tej stacji, przychodząc tam stale i tak traktować ich jak normalną stację obiektywną dziennikarską. Więc przy wszystkich zarzutach, bo ja oczywiście znam zarzuty, że bo TVN24 to on z kolei jest rządowy, a Telewizja Polska jest rządowa i tak dalej. Tylko naprawdę przy wszystkich zarzutach, bo tam czasami oczywiście można się do czegoś przyczepić, ale no nie ma porównania, tam nie ma żadnego szczucia, tam jednak jest obiektywnie.
No nikt nie jest w pełni czysty, oczywiście, że tak.
W tym TVN24 ostatnio tam ciągle słucham dyskusji, gdzie przychodzą dyskutanci i krytykują rząd, prawda? No to w Republice, ja pamiętam Republikę zapisu.
Się nie zdarza. No dobrze, ale to mamy kwestię, pańskim zdaniem nieobecność na piątkowej tej wieco debacie Republiki i poniedziałkowej debacie w studiu Republiki nie zaszkodziła Trzaskowskiemu, ale Końskie tak.
Nie sądzę, żeby to zaszkodziło, natomiast w ogóle słowo szkoda trzeba tutaj troszeczkę rozbić na czynniki pierwsze. Mianowicie rzeczywiście w debacie tej głównej przed trzema, znaczy gdzie trzy stacje brały udział, prawda?
Tak, ta zasadnicza, tak.
Ta zasadnicza debata, którą w ogóle można nazwać debatą, no, to tam Trzaskowski dostał trochę niższe noty w sondażach później niż w innych sondażach, które wyrażały poparcie.
8 punktów procentowych straty w ostatnim sondażu Ipsosu.
No to różnie. To Ipsosu, w innych tam były 3 punkty, 4 punkty, różnie było.
A 5, tak. Ale stratę widać jakąś.
Ale kto zyskał? Kto zyskał? Mianowicie zyskała Biejat i zyskał Hołownia.
Hołownia.
Tak jest. Czyli można powiedzieć, że część tych, którzy do tej pory wskazywali Trzaskowskiego, byli zaskoczeni, jak dobrze wypadła Biejat i jak dobrze wypadł Hołownia i trochę przesunęli głosy na nich. Ale uwaga, w tych samych badaniach, kiedy badają drugą turę, kiedy już jest tylko Trzaskowski i Nawrocki, No to nagle się okazuje, że te głosy z powrotem przepływają.
Czyli rozumiem, że w pańskiej ocenie nie ma takiego zagrożenia dla obozu rządowego, ponieważ ci wyborcy i tak pozostali jakby w gronie koalicji 15 października.
Tak pozostali, aczkolwiek, żeby sprawa była jasna, bo jak pan użył słowa nie ma zagrożenia, to zaraz się rysuje coś takiego, a to już mamy w kieszeni.
Wśród kandydatów koalicji 15 października.
Nie, absolutnie nie. Tutaj trzeba walczyć do końca. Mamy debatę 12 maja, prawda, a później w drugiej turze.
12 maja. To jeszcze mamy debatę w Republice, kolejną odsłonę tego, tak.
No tak, no ale to już się robi parodia po prostu. No, kiedy ja <clears throat> słuchałem tej debaty Republiki, tej pierwszej,
Tej na wiecu, tej w Końskich, na zewnątrz.
tej na wiecu, no to oni nie potrafią się powstrzymać przed tym, żeby w pytaniu już zawierać ocenę sytuacji. To znaczy, przepraszam za słowo dziennikarz, pracownik Republiki pyta, Hołownię pyta. Pytanie do pana marszałka Hołowni. W Polsce ludzie są bardzo niezadowoleni. Sytuacja jest bardzo zła. Ceny gwałtownie rosną. Ludzie protestują. Jak pan zamierza jako prezydent to poprawić? No przecież oczywiście to jest pytanie, które nie ma prawa paść w ogóle.
Bo w tym pytaniu nie chodzi o pytanie, tylko chodzi o to wszystko, co pytanie poprzedza, o tę analizę sytuacji.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No ale to już nawet zostawmy, panie marszałku, panie senatorze, bo to jakby też wiemy, że te pytania zadają te same osoby, które pytały Andrzeja Dudę w kampanii wyborczej, co możemy zrobić, jak możemy pomóc, żeby pan wygrał. Więc to jakby chyba nie pozostawia złudzeń. Natomiast pojawiają się krytyczne oceny pod adresem sztabu Rafała Trzaskowskiego, szczególnie że są informacje, że na organizację tej debaty w Końskich poszła 1/4 budżetu kampanii Rafała Trzaskowskiego.
Tego nie wiem, ile poszło na organizację. No, ta organizacja to jest wynajęcie sali. No, nie wiem, czy to jest 1/4.
Ja tylko mówię, powielam tutaj oceny, natomiast chyba założenie było takie, że ta sztabu, że ta kampania przede wszystkim wylewaruje, tutaj użyję słowa koleżanki, wylewaruje Karola Nawrockiego i pozostawi Sławomira Mentzena i skupi całą uwagę opinii publicznej na tej polaryzacji.
Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się.
Nawrocki kontra Trzaskowski. Wyszło trochę inaczej.
No i tak i nie, dlatego że jeśli chodzi o to lewarowanie, czyli chodziło o to, żeby do drugiej tury z całą pewnością przeszedł Nawrocki, to się chyba udało, bo Mentzena nie było i Mentzen stracił.
To się udało.
To już widać wyraźnie, że w tej chwili notowania Mentzena są niższe. Zresztą Mentzen nie ma już nic więcej do powiedzenia. To jest ten przydomek Katarynka, to jest słuszny. On po prostu stale powtarza to samo. Więc to się akurat udało. Natomiast no, Trzaskowski był jako lider, był przedmiotem ataków z każdej strony, ze strony prawej ostrych, ze strony lewej czy Hołowni no mniej ostrych, ale jednak. Więc gdzieś tam zawsze odpowiedź jest taka, że nie wszystkim się spodoba. No niemniej jednak jest w dalszym ciągu liderem i Badania dotyczące drugiej tury pokazują, że te wybory wygrywa. No, do końca trzeba walczyć oczywiście.
No jeszcze ten najbardziej gorący okres kampanii przed nami, teraz chwila wyciszenia jeszcze na święta Wielkiej Nocy.
Przed nami zdecydowanie tak.
Panie senatorze, przed panem wkrótce decyzja, co z ustawą o obniżeniu składki zdrowotnej. Jakie jest pańskie stanowisko? Bo to rozumiem, że spodziewam się, że jest jakieś takie rozdarcie.
Ta ustawa może nie do końca realizuje wszystkie moje oczekiwania, bo po pierwsze uważam, że ona powinna być wdrożona, że przedsiębiorcom się to należy po prostu, dlatego że Polski Ład spowodował, no można powiedzieć tam hekatombę wśród przedsiębiorców, a w każdym razie bardzo duże straty. To nie była kwestia tylko składki zdrowotnej, jeśli chodzi o Polski Ład, ale w znacznym stopniu.
Jeden z elementów tego, tak.
A jeden z elementów. Została złożona taka obietnica. Ja rozumiem, że Lewica się nie do końca podpisywała pod tym, więc nie musiała też i dzisiaj głosić, że tak powiem, pochwały.
Mhm. No i poszła w drugą stronę. No, prosi prezydenta o zawetowanie.
O tej drugiej stronie to za chwilę. Znaczy, wydaje mi się, że tam, jeśli chodzi o wysokie dochody, o te najwyższe dochody, to ta składka w tej, ona mogłaby być tam trochę wyższa, bo ona i tam też została troszkę obniżona. Ale generalnie rzecz biorąc, no, jeżeli rząd to przyjął,
Sejm zaakceptował.
Sejm zaakceptował, to naprawdę no, nie widzę powodu, żeby w tej chwili, jeśli chodzi na przykład o Koalicję Obywatelską, żebyśmy my darli szaty i nawet jeżeli mamy jakieś zastrzeżenia drobne, to żebyśmy powiedzieli, nie, nie, to trzeba poprawić, wrócić i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Także
Szczególnie, że jak rozumiem, ryzyko polityczne niewielkie, bo wszystko wskazuje na to, że prezydent i tak albo zawetuje, albo odeśle do Trybunału.
no właśnie nie wiadomo, nie, ale to już
To nie jest motywacją tutaj.
pomijając prezydenta, nie będę oczywiście za tym głosował. Natomiast co do zachowania Lewicy w tej sprawie,
To ja tylko dopowiem słuchaczom. Najpierw Adrian Zandberg przed weekendem się widział z prezydentem, w poniedziałek w Pałacu Prezydenckim była Magdalena Biejat,
Adrian Zandberg razem z Razem wystąpił z koalicji,
w której i tak był jedną nogą.
w której i tak był jedną nogą, w związku z czym no, trudno mieć do niego pretensje, robi to, co uważa za...
No bo to jest chyba oś kampanii Adriana Zandberga, bycie opozycją, lewicową opozycją wobec rządu.
Tak jest. Nie podzielam jego zachowania, ale rozumiem. Natomiast jeżeli chodzi o Magdalenę Biejat, to również rozumiem, bo Lewica Zaprotestowała w tej sprawie, zgłosiła uwagi i tak jak powiedziałem, nawet jeżeli podzielam ich pewne uwagi, to nie uważam, żeby trzeba było głosować przeciw, można się było wstrzymać, a już na pewno nie należy chodzić do prezydenta.
Mhm.
To już na pewno.
Ale polityczki, bo tutaj mówię akurat, bo słyszałem senator Annę Górską z Lewicy, która mówiła, nie ma w tym nic zaskakującego, to nie jest żadna nielojalność, bo jak chodziło o Lex Czarnek, to posłanki Koalicji Obywatelskiej w ówczesnej opozycji też chodziły do prezydenta i prosiły o weto.
I to mi się nie podoba. No ja zwracam uwagę, że wówczas byliśmy w opozycji, więc to rządowi.
Więc to nie było występowanie przeciwko własnemu rządowi.
A tutaj jest sytuacja taka, gdzie się legitymizuje prezydenta. To znaczy, no proszę bardzo, to jest fajny chłop, on może być naszym sojusznikiem. Prezydent Duda przez 8 lat był szkodnikiem, który był ostro krytykowany. I to nie tylko tu wewnątrz, ale i przez instytucje zewnętrzne, przez sądy, przez trybunały i tak dalej.
To prezydent ma ewidentny problem ze znalezieniem sobie pracy
Bardzo naszkodził, bardzo. I teraz nagle, kiedy my mamy władzę, część tej władzy udaje się do prezydenta, mówi: panie prezydencie, weź pan i zawetuj projekt rządowy.
w ogniu kampanii wyborczej.
Można było, wystarczy, że protestują. Wystarczy, że protestują, nie głosują za tym. To już wystarczy. Prezydent to słyszy przecież. Będzie chciał, to zawetuje. Natomiast chodzenie do niego to uważam był błąd.
Marek Borowski, senator Koalicja Obywatelska. Panie senatorze, dziękuję za rozmowę i życzę zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Wszystkiego dobrego.
No i wzajemnie, i słuchaczom.
Dzięki.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.